Hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, tutaj Hantaa, kolejny odcinek z DiRT Rally i no cóż, no lecimy, lecimy po prostu dalej z Championshipsem tym całym. E, mamy zrobione już cztery eventy skończone, tak? Były trzy odcinki, ale no w pierwszym żeśmy wzięli pierwszy event, minęli tak naprawdę bezsensownie. Więc niestety go nie zrobiliśmy, ale lecimy dalej. Zostały nam dwa eventy do skończenia tych championshipów całych i to będzie na samochodzie z, tysiąc, znaczy z tych lat sześćdziesiątych, tak? Później co zrobimy? Myślę, że wybierzemy sobie po prostu inny event. Myślę, że w ten sposób właśnie zrobimy, że, bo są trzy różne eventy. Mamy tego Hill Climba i mamy jeszcze coś tam. Po prostu najpierw przejdziemy sobie te wszystkie na tam wiadomo różnych samochodach. A później będziemy myśleć, czy na przykład powtórzymy te, te championshipy, te podstawowe na samochodzie z innego, z innego, zapewne z innej, z innej kategorii, tak, bo to wiadomo też jeszcze musimy, też musimy jeszcze cały ten, całe te pieniądze zarabiać, żeby móc kupować samochody i brać udział w wyścigach kolejnych. Okej, tu mamy tak, jesteśmy w Niemczech, mamy trzydzieści procent asfaltu, reszta jakiś, aha, i sześćdziesiąt siedem procent betonu. Concrete to jest beton, trzy procent cobblestone, czyli po prostu kamienia, więc generalnie jedziemy po całkiem równej drodze. Nie powinno nas tu gdzieś, wiecie, chwytać w boki. No i zaraz zobaczymy.
Five, four, three, two, one, go.
No i bardzo ładnie.
Right six over crest, caution braking, turn acute left, don't cut.
Startowaliśmy. Wow, jaka zawrotka będzie. Don't cut, co?
Into turn left four, two fifty through dip.
No dobra, lecimy dalej. Troszkę nas za, za bardzo, za bardzo wyciągło. Niestety.
Turn hairpin right, don't cut, opens.
I tutaj delikutaśnie, delikutaśnie go...
And turn right three, don't cut.
Wow, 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 dobra, jedź, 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 jedź. A, bezwładność to jest straszna suka, niestety.
Into left six long. And turn right four.
I po prostu w pewnym momencie... Jednak to jest w, w tych, w, a, w tych wszystkich sym-, nie symulatorach, tylko właśnie takich e, casualowych dosyć, powiedzmy, grach typu Need for Speed, no to o, czy tam łapiemy takiego drifciocha i lecimy, lecimy, a tutaj po prostu nie, tutaj w pewnym momencie e, tracenie przyczepności przeciągamy, idzie, przechodzimy na taki e, etap, e, że po prostu bezwładność nas, nas łapie mocno i nic to nie daje, żadne, żadne skręcenie kół ani nic.
Into turn left four, eighty, crest, eighty. Right six dip, left six. Right six, eighty, caution jump past junction one hundred, past junction, caution braking, turn acute right, one hundred.
A, no dobra, właśnie to, to, to jak przed chwilą. Eee, gdzieś tam niby powinno mnie jeszcze, wiecie, obrócić, a tu dupa.
Turn hairpin left, don't cut. one fifty through dip.
Oh shit, no ładnie, musiałem zakręcić kierownicą, bo bym wpierdził się w kamień.
Turn right one.
To już nie najlepiej poszło. Pierwszy etap widzę poszedł bardzo ładnie. Bardzo, bardzo ładnie.
Into turn right one, ditch outside, narrows. one hundred through dip.
Tam będzie gdzieś wąsko za chwilę.
Past junction.
Oh shit, gdzie? Tam! Oh fuck me, no zajebiście po prostu. Nie zrozumiałem w ogóle komunikatu. Fajnie. No to, żem totalnie spierdzielił. Ja myślałem, że w lewo mam jechać, a to w prawo było.
one hundred over crest.
Come on, no. Tak dobrze szło.
one hundred. Caution, keep left, into right five, immediate turn square right, don't cut.
Ja pierdzielę.
eighty.
Ej, dobra, to słuchajcie. To już mi tak bez, beznadziejnie poszło, że chyba, chyba pojedziemy jeszcze raz to, bo po prostu straciłem w ogóle e, możliwość rozumowania, bo to rozwaliły mi tak po prostu te, te jakieś tam stogi siana porobione.
five, four, three, two, one, go.
Ktoś mi mówi, że, że żebym nie restartował w czasie wyścigu, bo tak to przecież mam szansę, e, wiecie, zobaczyć trasę do końca i wtedy sobie powtórzyć.
Right six over crest. Caution braking, turn acute left, don't cut. Into turn left four, two fifty through dip.
Wtedy sobie powtórzyć i, i ten, i znam już całą trasę, natomiast kurczę, to jest wkurzające, że wiecie, ta trasa mi tam zajmie jakieś tam pięć minut i później jeszcze raz ją powtarzam.
Turn hairpin right, don't cut, opens.
No i w tym momencie już mamy cztery minuty, cztery minuty nagrania.
And turn right three, don't cut.
Szlak, no i ściąłem. cztery minuty nagrania, a ja dopiero jestem na początku, tak?
Into left six long. And turn right four.
A... No ale są tam czwarta minuta nagrania, a nie już jakaś siódma powiedzmy, tak? No i na tej zasadzie.
Into turn left four, eighty.
Dlatego na potrzeby ja pierdolę, ale zesrałem.
Crest eight.
Na potrzeby po prostu serii wolę to zrestartować w tym momencie niż, niż po prostu, wiecie, po przejechaniu całego, całego wyścigu. Oczywiście nic, no, musi pamiętać o tym, że inaczej się...
Five, four, three, two, one, go.
Czym innym się kieruje y, youtuber podczas grania, a czym innym się...
Right six over crest, caution braking, turn acute left, don't cut.
Znaczy, czym innym się kieruje youtuber podczas grania, jak gra y, właśnie na nagraniu, a czym innym poza nagraniem.
Into turn left four, two fifty through dip.
Poza nagraniem to wiecie, to ja sobie odpalam Star Warsy i, i kuźwa robię jakieś bezsensowne akcje typu, typu kuźwa yy, napierdzielanie jakichś tam mobków tylko dlatego, żeby mi się żeby mi się zgadzała ilość tam jakichś tam mobków w, w osiągnięciach, tak?
Turn hairpin right, don't cut, opens. And turn right three, don't cut.
No to to jest kurde taki już totalnie bezna beznadziejny poziom powiedzmy rozrywki, więc nie było, było, nie byłoby to w ogóle interesujące dla was.
Into left six long. And turn right four. Into turn left four, eighty, crest, eighty.
Ale ja sobie to robię, bo, bo, bo lubię. A, ładnie mnie tu obróciło, ale o szlak. Miałem nadzieję, że... No i dupa. Kurde, za pierwszym razem przejechałem idealnie i za drugim razem po prostu zestrałem, a to dlatego chyba, że trzymam gaz non-stop i nie pozwalam...
Right six dip. Left six. Right six, eighty, caution, jump past junction one hundred.
Nie pozwalam po prostu mu odpocząć. Kurwa mać, no.
Past junction.
Totalnie źle poszło. Ja pierdzielę. Ej no, come on, no. Co jest nie tak ze mną? Dlaczego, dlaczego ten? Dlaczego mi tak beznadziejnie idzie?
Five, four, three, two, one, Go.
Za chwilę po prostu wyłączę odcinek I kurczę, zacznę go od nowa.
Right six over crest.
No ale co zrobić?
Caution braking, turn acute left, don't cut.
Spróbujemy grać dalej.
Into turn left four, two fifty through dip.
Ale jakoś się po prostu nie skupiam w ogóle. Nie wiem dlaczego. Tyle się najeździłem ostatnio samochodem.
Turn hairpin right, don't cut, opens.
Do Poznania i z powrotem. Więc myślałem, że moje skille powinny być zwiększone, ale widzę, że nie bardzo.
And turn right three, don't cut.
Niestety.
Into left six long. And turn right four.
Dobra, a teraz patrzę na znaki i wiem, co się będzie działo.
Into turn left four, eighty. Crest eighty. Right six dip.
Dobra.
Left six.
Idzie lepiej. Aczkolwiek no, tutaj na takim mega prostym kawałku, gdzie za pierwszym razem się nie skupiałem w ogóle i poszło bardzo dobrze, to tutaj mnie kurczę złapało, no.
Right six eighty. Caution jump past junction one hundred. Past junction. Caution braking, turn acute right.
Dobra, tutaj.
one hundred.
Widzę, że muszę w sumie z gazem używać tego, tego ręcznego.
Turn hairpin left, don't cut.
Aczkolwiek na razie coś mnie tak kurczę zatrzymało po prostu, nic więcej.
one fifty through dip.
Dobra, ale tutaj ładnie już przeszedłem.
Turn right one.
Sorry za ten bardzo słaby odcinek, sła-, bardzo słaby początek.
Into turn right one, ditch outside, narrows. one hundred through dip, past junction.
Okej, tak, tu będzie wąsko.
one hundred over crest. one hundred. Caution, keep left. Into right five, immediate turn square right, don't cut. eighty. Turn hairpin left.
Okej. Wybaczcie, że nie, nie odzywałem nic, ale, ale kurczę, po prostu spró-, zacząłem się tak mega skupiać, że przestałem w ogóle nic mówić.
eighty. Turn hairpin left, don't cut. eighty.
Nie, bo kurczę, co innego on mówił, to mi pokazywało, że tam w prawo gdzieś będzie taki słaby zakręt, a on mówił od razu, że w lewo.
Turn square right, don't cut. Into turn acute left, don't cut.
Po prostu jakby komunikaty się nie zgadzały i, i, i po prostu się...
Into turn right four half long.
I po prostu się, się zagubiłem w jego komunikatach, bo fajnie, że są fajnie, że są wyświetlane, ale jednakowoż też staram się go słuchać, bo on dużo mówi,
four hundred past junction. And turn right one, don't cut.
on mówi takie rzeczy, których oh shit, normalnie, normalnie jakby nie widzimy tego.
Into turn right one, don't cut.
Chyba rozwaliłem tylne, tylnie koło, coś mnie tak zaczęło rzucać.
And left five continues for eighty.
A może nie.
one hundred through dip.
Ale przypuszczam, że raczej tak.
Right six and crest, five hundred.
Że koła będą do naprawy, ale patrzcie. O, tutaj jestem w ogóle pierwszy, chociaż mi gorzej niby poszło, nie rozumiem. A tu mi wyświetliło, że spoko, a tu mi wyświetliło na czerwono.
Caution braking deceptive, turn right one.
No, come on, come on, come on. Dobra. To jest najgorsze.
Into turn right three, don't cut, down.
O, fuck. To jest właśnie najgorsze, jak człowiek zacznie hamować za wcześnie, to jest takie cholera jasna, mogłem jechać dalej.
Keep in rocks on exit, one hundred.
<laughs> A później się, kurde, wciska gaz do dechy i okazuje się, że już jest za późno.
Crest one hundred, down. Turn acute left, don't cut.
No i gites. I już jesteśmy na finiszu. No trochę mi to zajęło niestety.
one hundred over crest. To finish.
Wybaczcie, aż dziesięć minut, cholera jasna, chociaż, chociaż trzy minuty tak naprawdę jechałem. Ale czy mi się by zdawało? Czy tak, jestem pierwszy? Zarąbiście, udało się, fajnie. Kurczę, widzicie, w tych wszystkich takich trudnych terenach, no to ciężko się jeździ. Natomiast w momencie, kiedy dostałem, kurczę, fajny, normalny, asfaltowo, asfaltowo-betonowy teren, no to kurczę, możemy jeździć. I ogólnie to tak, by the way, jesteśmy w Niemczech, jak widzicie. Teraz widzę, że będziemy robić dokładnie to samo, tylko, tylko w rewersie. Trochę bez sensu, bo są dwie trasy tak naprawdę. No ale co zrobić? Chociaż na rajdach mam wrażenie, że często się jeździ po prostu w rewersie, w sensie, że w drugą stronę tą samą trasę.
Four, three, two, one, go. eighty, care crest, turn square left, don't cut.
Zobaczymy, jak w tą stronę nam pójdzie, ale mam nadzieję, że też będzie ok.
two hundred through dip. Turn hairpin right, don't cut.
Przynajmniej znamy trasę. <laughs> Tym razem się chyba wspinamy trochę, tak, bo tutaj trochę było takich kawałków, że w dół się jechało.
three fifty over small crests.
Ogólnie teory...
Caution, turn left two over crest, don't cut.
przynajmniej w moim przypadku lepiej mi się wspina, tak, bo nie wiem, może kwestia mniejszych prędkości, czy, czy coś.
Into turn square left.
Nie wiem, wolę się trochę bardziej wspinać do góry.
four hundred.
Chociaż oczywiście jadąc w dół więcej widzimy, ale jadąc w dół znowu mamy coś takiego, że wiecie, szybciej nam się rozpędza samochód, później gorzej zahamować go i mamy jakby mniejszą kontrolę nad samochodem.
Keep right. And left six long through dip. Caution right five long. Immediate turn square left, don't cut.
A właśnie o tym mówię, po prostu już mi tutaj mieliśmy długą w dół i
And turn square left, don't cut.
kamień.
eighty.
Cholera jasna, no.
Past junction.
A dobrze było, ale nie jest źle, ogólnie nie jest źle. Jedziemy nawet, nawet fajnie.
three hundred.
Więc myślę, że nie będziemy tutaj nawet resetować, bo się udało trochę trasy poznać i jednak nawet, wiecie, ta sama trasa, pomimo że jechana w drugą stronę, to i tak już jakoś ją ogarniamy.
Care, keep left over small crest. Turn left four and turn acute right, don't cut.
Gdzie to będzie ta zawrotka? Tu jest zawrotka. Właśnie przerąbane, bo tu porobili, a, porobili, jak widzicie, takie kurcze zawijasy.
Turn square left, don't cut. Into turn hairpin right, don't cut. Into turn square right, tightens.
Ale wiecie, przynajmniej wiemy, czego, cze-, czego się można spodziewać. Rozumiem, że to jest po prostu jakieś takie rozwidlenia na drodze były,
Into square left. Into turn left five, opens one hundred through dip.
które sobie tak po, poza stawiali, żeby jeździć w kółko, chociaż tutaj trochę aż bez sensu była ta trasa.
Past junction, one hundred.
Na razie idzie mega dobrze, już mamy dwa pierwsze mamy mega szybko przejechane.
Caution, keep right over crest.
Będzie w lewo, tak?
Immediate turn square left.
Into turn square left.
I drugi od razu w lewo. No właśnie, było, że immediately. Chociaż się nie wyświetlało, że, że jest to jeden po drugim, ale on powiedział immediately, immediately, <laughs> immediately, więc wiedziałem, że będzie od razu.
one hundred crest. Turn hairpin right, don't cut. one hundred. Turn hairpin left up.
Kurde, coś się odbija. Ogólnie,
eighty.
jeżeli ktoś by się zastanawiał, bo często się gdzieś tam pytacie, a na jakich ustawieniach graficznych grasz, chociaż to bardziej w takich grach typu Wiedźmin czy,
Crest past junction, one hundred. Past junctions.
czy, czy G T A, gdzie można podziwiać piękność grafiki, ale tu na przykład z ciekawostek e, mam włączoną grę na, na high detalach, na wysokich detalach i wyżej jest tylko ultra, bo jest w ogóle zaczyna się od ultra low, ultra low, low, middle, czy tam medium powiedzmy, medium, high i ultra.
Care jump maybe. Left six. And right five through dip. Keep left over small crest, eighty. Turn right four. And turn left four, don't cut. eighty. Double caution right five, immediate turn left three over bump deceptive.
Gra ogólnie dla mnie wybrała medium, aczkolwiek na ultra działa bardzo dobrze, bo trzydzieści F P S, trzydzieści F P S ów mam utrzymane, sześćdziesiąt mam cały czas utrzymane, tylko teraz jak nagrywam, to nie widzę sześćdziesięciu, tylko trzydzieści.
And turn open hairpin left, don't cut. two hundred.
I ogólnie tam gra, gra tam ma, ma też blokadę na pięćdziesiąt dziewięć F P S ów, to jest max chyba, czy tam powiedzmy sześćdziesiąt.
Crest eighty. Caution turn right four. Immediate turn acute right, don't cut.
Tak w międzyczasie się w coś tam wpieprzyłem, jak gadałem, ale, ale nie jest chyba źle.
one hundred.
O, ale tracimy przewagę, tracimy przewagę, come on, jedź, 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 no come on, nie wierzę, trzy sekundy, cztery sekundy już mamy, straciliśmy przewagę, no na tym ostatnim cholernym odcinku, tak dobrze szło, no.
Keep left over crest, one hundred. Finish.
Damn it. Trudno, jestem drugi. Dal był wcześniej drugi chyba, tak mi się wydaje, więc teraz będziemy mieli po tyle samo punktów. Ale liczy się, ale tu nie liczą się punkty, tu liczy się czas przede wszystkim i jednak mamy nadal nad nim cztery, ponad cztery sekundy przewagi, więc jest ok, lecimy do następnego w takim razie. I kurczę, tu fajnie poszło, bo pierwszy wyścig nam zajął dziesięć minut, drugi nam zajął, kurde, cztery minuty. A, super. Kreuzung, nie, Kreuz, Kreuzungs, Kreuzungsring, no właśnie. Czy często problem, według mnie problemem niemieckiego jest to, że oni łączą te słowa w całość i yy, łączą kilka słów powiedzmy w całość i ciężko wiedzieć, gdzie przestać czytać, bo jest jakiś taki niesylabiczny ten język. Oczywiście, że chce się naprawić, aczkolwiek nie mamy zbyt dużych tutaj ubytków na samochodzie. Oczywiście przede wszystkim naprawimy hamulce, bo je tutaj męczymy i męczymy. Gearboxa możemy podreperować, silnik nawet, o, a, coś dodamy tak, żeby wiecie, nam nie wyszło trzy dziesięć. O, na przykład koła. O dziwo nie, nie, nie popsuło się nic z kołami.
No i lecimy dalej.
Five, four, three, two, one, go. Caution braking, turn square left, don't cut, through gate, two hundred.
Teraz zobaczymy, jak tu nam pójdzie. W ogóle jakiś widzę festyn taki urządzili z tego, bo tu, tu jakieś samochody wojskowe i tak dalej.
Caution tight chicane left entry, one fifty.
O Boże, tylko nie to. Come on, jak ja tego nienawidzę. No to trzeba wyhamować naprawdę do zera.
Caution tight chicane right entry, one fifty.
I to nawet kurwa nie widać, z której strony to jest. Wyhamować trzeba praktycznie do zera, żeby w ogóle przez to przejechać, bo to jest mega ciasne.
Caution turn open hairpin right, don't cut, down, rocks on exit. one thirty through dip.
A, tutaj mamy lecieć, dobra. Właśnie jakoś tak nie pamiętam jego komunikatu. Trochę się za, za krótko wyświetlają.
Left five.
Ja bym nie, bo tam ktoś mówił, że a, tu możesz sobie, wiesz, wcześniej ci się mogą wyświetlać, albo później mogą ci się wyświetlać, nie?
And turn right two, keep in, bad camber.
Wszystko spoko.
one thirty past junction.
Ja bym wolał, żeby one się dłużej wyświetlały po prostu. Według mnie za krótko się wyświetlają, a nie widziałem opcji zmienienia, zmienienia po prostu długości wyświetlania informacji.
Turn square left down through gate, eighty.
Tu do jakiegoś lasu wjeżdżam, barierka była w ogóle.
Right six.
Masakra. Ale takie, wiecie, znajome klimaty, że tak powiem, bo to tak troszeczkę i, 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 i no, że jeden rejon Niemcy, Polska to, to tak troszkę, wiecie, te lasy takie fajne, takie polskie.
And left six, one seventy. Caution turn left four, don't cut. one hundred up.
Czy przynajmniej podobne do polskich.
Crest.
No i kurczę, już straciłem przewagę, no ciul ich wafel wystrzelił, no.
one fifty. Caution turn right four, don't cut. Crest, two fifty through dip.
O, fuck. Ale dobra, udało się. Udało się fajnie z tego wywinąć, o dziwo. I bardzo nie rozwalić.
Caution braking, turn square right, don't cut, rock inside and on exit.
W ogóle fajnie, że mamy te, nie? Lusterko wsteczne, tylko tak się teraz zacząłem zastanawiać, po co?
Into turn left three, don't cut.
<laughs> Po co mi to lusterko wsteczne?
Bank on exit.
Przecież za mną nikt nie jedzie, tak? Tutaj te starty są od, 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 yy, starty takich samochodów na W R C, no to wiadomo, wydaje mi się, że w W R C, skoro mamy tak krótkie odcinki, typu tam kilka minut się jedzie dosłownie,
Left six, one fifty. Double caution, left six, immediate turn square right, don't cut. one hundred.
chociaż niekoniecznie, nie, niekoniecznie, bo jak widzę te wypadkowe, wypadkowe filmiki, to, to jedzie jeden za drugim zazwyczaj, ale nie, one, one, wiecie, w tych zawodach puszcza się samochody co kilka minut, nie?
Crest. Right six, bump over junction. one hundred. Jump maybe, one hundred. Caution braking, hairpin right, tight, round bales.
Niekoniecznie... O Jezu.
Left six.
Jeszcze kostka brukowa. Zaczęła autentycznie trzęść mi, trzęść mi samochodem i oczywiście dzięki temu, że gram na padzie, a nie jakiejś pedalskiej klawiaturze, e, to pad mi wibruje, nie?
Right six. sixty dip. Left five past junction. Care right four, don't cut.
Na wszystkich tych y, podskokach i tak dalej.
Into care left five rocks outside past junctions.
Na przykład tak jak teraz. Bardzo zjebałem, bardzo zjebałem. Ale trudno, może nie będziemy recoverować ani nic. Znaczy nie będziemy restartować. Eee, to wiecie, na każdym takim podskoku oczywiście leciutko mi wibruje pad, natomiast jak wjechałem na kostkę brukową, to tak wiecie, charakterystycznie wibrował jak, jak, cała, jak cały samochód oczywiście podczas wjechania.
Right six, long, eighty. Left five, half long. Right six past junction.
A, chociaż nie, nie czuć tego aż tak, nie, w sumie to nie czuć tego na kostce brukowej za specjalnie.
eighty past junction. Caution turn left one, don't cut.
Ale to też jest kwestia jeszcze zawieszenia.
And turn left one over crest, don't cut.
O, teraz zaczęło się trząść. A, natomiast tak troszeczkę jak na przykład jedziemy na, na jakichś rolkach, nie, na rolkach w sumie efekt hulajnodze jest zbyt duży, ale, ale rozumiecie, o co mi chodzi, tak?
three hundred.
Że, że jest to takie charakterystyczne i dlatego to jest jedna, tak jak mówię, z zalet grania na padzie, a nie na jakichś klawiaturach.
Left six, two hundred through dip. Keep mid over big jump, two hundred.
Ale tak jak myślę, że tutaj praktycznie sto procent z was się ze mną zgodzi, że no wyścigowe, wyścigowe gry, no to nie da się grać po prostu na klawiaturze, bo to jest po prostu zabójstwo.
Caution right five over crest, jump maybe, deceptive. Braking turn square right, don't cut.
Fajnie, że ładnie wyleciałem, wolę zrobić tak.
Care rocks on exit.
Słabo, słabo tu poszło. Mm, może troszeczkę przez to, że się za mało skupiłem.
eighty. Turn right one, don't cut. Care rocks on exit.
Ale znowu jak, jak mieliście przykład, jak się zacząłem skupiać, a nie gadać, no to zacząłem w ogóle nic nie mówić, tak?
one hundred past junction.
Co też jest bez sensu.
eighty crest, left six past junction one fifty.
Ale nie jest źle.
Right five don't cut past junction.
Szybko nam poszło i... I właściwie ten odcinek uda się w końcu zrobić jakiś taki krótszy.
Left five past junction, one hundred to finish.
Ja mówię, a tak do dwudziestu do dwudziestu pięciu minut, aczkolwiek później się okazuje, że z tymi wszystkimi e, powtórzeniami i tak dalej wychodzą po, po trzydzieści trzydzieści pięć. No i dobra, mamy już końcówkę. Zarąbiście, stage complete. No i zobaczymy, jak tam nam poszło. cztery dwadzieścia dwa. O kurczę, ale słabo. Coraz gorzej mi idzie, no. Diemet, szesnaście sekund w ogóle straty do, do tego Dala, cholera. Już będę drugi, niestety. A zaczęło się bardzo fajnie, zaczęło się bardzo dobrze, ale wiecie, tutaj jakby nie, nie mam takiego, o nie, muszę być pierwszy, to straszne, bo, bo tak jak mówię, w ogóle nigdy nie grałem w takie gry i w ogóle wiem, że jestem słaby w, właśnie w W R C, w, ty, w gry, które się y, kręcą wokół W R C. Y, ale idzie coraz lepiej, idzie naprawdę coraz lepiej. Względem po prostu tam poprzednich tych
Four, three, two, one, go.
wyścigów. Ale tak jak mówię, tutaj, tutaj robi to, że jednak to jest asfalt.
two hundred past junction.
<laughs> Asfalt, beton to w sumie po, po tym się jedzie identycznie.
Right five.
Przynajmniej z punktu widzenia takiego normalnego kierowcy na drogach, a nie jakiegoś tam rajdowca.
Into left five, don't cut past junction. one hundred. Crest past junction. Into right six over crest past junction. eighty. Turn left one, don't cut, eighty.
No przypuszczam, że na przykład osoba biorąca udział w rajdach może na przykład powiedzieć, o nie, stary, na betonie się jedzie inaczej niż...
Turn left one, don't cut, eighty.
Cholera jasna, tak dobrze szło. Na betonie się jedzie inaczej niż na, na asfalcie, chociaż kurde, no czy ja wiem, czy będzie jakakolwiek różnica?
Five, four, three, two, one, go.
Przypuszczam, że nie. Wiadomo, tu jakiś bruk czy coś, ale...
two hundred past junction.
Ale tak to nie, no bo na bruku jakby nie jest, nie, nie mamy ciągłości materiału, ciągłości, przepraszam, nawierzchni.
Right five. Into left five, don't cut, past junction.
Nie materiału też nie, ale, ale nie mamy ciągłości nawierzchni i, i jakby tarcie jest zupełnie inne.
one hundred. Crest past junction. Into right six over crest past junction.
Możemy sobie pozwolić na coś takiego.
eighty. Turn left one, don't cut, eighty.
Teraz spokojnie sobie zwolnię. Oh shit! Zabiłem kogoś. Cholera jasna! piętnaście sekund straciłem <laughs> przez to, że kogoś zabiłem.
Turn left one, don't cut, eighty.
Straszne. Ale kurczę, powinni się, wiecie, odsuwać. Ktoś mówił właśnie, że jest w którejś grze coś takiego, że, że kibice od razu lecą i ten, że, że jak się właśnie ma jakiś wypadek, to kibice lecą i pomagają.
Left six over crest, keep in. one fifty through dip. And crest past junction.
Ale to nie jest ta gra. Zawsze niestety w, we wszystkich samochodówkach jest to, że po prostu jedziemy, jedziemy i wpierdzielamy się w widownię i widownia po prostu nie reaguje w ogóle.
Care jump maybe past junction, eighty, past junction. Right six, one hundred. Crest and crest. Caution braking turn right one, don't cut.
Pamiętam, że moją roz rozrywką też w którymś tam Colinie, bo nie tylko w dwójkę grałem, ale dwójka to jest ta gra, którą przeszedłem dwa razy i na PlayStation jeden i na P C.
Into turn right one, don't cut past junction, eighty.
Natomiast, yy, natomiast grałem w któregoś tam Colina, nie wiem którego, trójkę, czwórkę, coś takiego.
Past junction, eighty. Left six.
I pamiętam, że i to u jakiegoś chyba wujka, tak, wujka, jak kiedyś tam byłem i mi, o patrz, tu masz taką fajną grę, zobacz, ja tak, o, lubię samochody i grałem w Colina dwójkę, ho, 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 o to masz tu następnego i se pograj chwilę.
Right four past junction, eighty. Left five, one hundred past junctions. Right five over crest. Care left three, don't cut past junction.
To, to jak mi nie szło, <laughs> jak mi nie szło, to, to po prostu brałem i e, starałem się wpierdzielić w publiczność, przestraszyć publiczność albo przejechać publiczność.
Double caution, dip, right five, immediate hairpin left round bales, keep in, rocks on exit.
Szukałem takich miejsc, gdzie można wjechać w publikę, ale no niestety, znaczy tu można o dziwo, ale
two hundred.
ale tak jak widzicie od razu, a nie, nie da się, siatka jest, dobra, z daleka nie widać, bo tak to zawsze było widać w Colinach tą siatkę taką, kurde, z kilometra po prostu.
Crest jump maybe, eighty. Bump junction. Into left six long bump and crest. Caution braking left three. Right six, one thirty.
O, szlak, beton. Dobra, lecimy dalej, lecimy, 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 lecimy. Bardzo dobrze idzie. Tak jak mówiłem, jakoś tam wynik mnie nie bardzo smuci, że tam o, słabo mi pójdzie czy coś.
Caution right five. And turn right four, don't cut.
Podobały mi się komentarze, no Hanta, no to brawo za podjęcie się wyzwania grania w tą grę.
Into turn square left, don't cut, keep in, rocks on exit.
Dziękuję bardzo.
two fifty crest.
Sklepiający komentarz. Bo dziwo nie idzie źle i, i, to mnie, i to mnie strasznie cieszy, że o dziwo nie idzie mi tak najgorzej, aczkolwiek mówię, tu jest jakby ten...
And caution crest, immediate left five, don't cut.
Nie wiem jak tu jest z poziomami, z poziomami trudności.
two fifty down.
Pewnie osoby, które grają w takie gry, to, to się ze mnie śmieją, że o Jezu, jaki lamer i w ogóle. Bo ja to zamkniętymi oczami w minutę przejeżdżam i, i to na, naj, na najwyższym poziomie trudności, a no ale co ja poradzę, no.
Turn right four through dip, don't cut, narrows. eighty crest.
Jak wiecie, ja lubię grać w naprawdę różne gry i, i, i ciężko być ekspertem w każdej grze i ciężko być dobrym w każdej grze, bo to już o, eksp- o ekspercie nie mówmy, tak, ale, ale, ale ciężko być, żeby być naprawdę dobrym w każdej grze.
Into right five. Left six. Caution braking turn square right, deceptive. forty past junction.
Okej, wyjechaliśmy przez ten lasek, teraz w sumie będzie końcówka sama.
eighty.
Będziemy przejecha- przejeżdżali przez te cholerne
Turn left one long cut, sixty.
blokady.
Aczkolwiek nie wygląda, bo patrzcie, już tu się kończy.
Right five long, one hundred through dip.
Aczkolwiek to było na samym początku, więc może...
To finish.
Nie, nie będzie. Uch, dobra, to fajnie. Tyle dobrze, że nie ma. No tutaj drugi etap poszedł dobry, dobrze, reszta niekoniecznie, ale zaraz zobaczymy, jaki wynik. No i faktycznie nie udało się ten. Drugi jestem, wow, no to fajnie. I sumarycznie jestem drugi, oh yeah, czyli pnę się w górę, bardzo dobrze. I czekajcie, zobaczę tak, jest Dal, ja, Mustonen, Miller, Rapp. Ten Rapp w ogóle spadł, więc ja go mam dużą przewagę już nad nim. Dal, Mustonen, Mustonen, Miller. E, sporo hajsu dostaliśmy, także to mnie cieszy. I yeah, załapałem się do pierwszej trójki, dwie pozycje w górę, bo widzicie, Rapp w ogóle spadł, Miller spadł też, no i właśnie, Dal to jest ten, który jest cały czas pierwszy. Cholera jasna, ale hej, raz udało mi się go prześcignąć. Ja wiem, że on wygrywa każdy event, ale udało mi się go prześcignąć. No i mamy sześćdziesiąt punktów, dwa punkty przewagi nad Millerem, pięć punktów nad Rappem, więc to już jest fajne. Wyżej nie podskoczymy, że tak powiem, no bo patrzcie, że ten Dal to ma w ogóle sto dwadzieścia pięć punktów, Mustonen osiemdziesiąt cztery, dwadzieścia cztery punkty, no nie zdobędziemy. Musiałby Mustonen w ogóle odpaść, wiecie, odpaść z wyścigu, ale i tak nie dostalibyśmy aż tylu punktów. E, ale jest nieźle, szesnaście cztery, dwa cztery dwa. E, tak, takie są kolejne moje pozycje, więc myślę, że myślę, że coraz lepiej idzie. No i fajnie, e, i fajnie, i fajnie, i fajnie. Do następnego eventu? Nie, save and exit to menu w takim razie. Nie będziemy od razu następnego zaczynać. I nie będziemy oczywiście w tym odcinku go robić, ale fajnie poszło. Zobaczymy, co, ciekawe, co, ciekaw jestem, co jest następne. pięćdziesiąt mamy kredytów. Eee, zobaczmy na Team Management, jak to się tu układa. O właśnie, od, patrzcie, przejechaliśmy te dwadzieścia osiem kilometrów. Odblokował nam się kolejny slot, więc będziemy mogli coś tutaj ogarnąć. Weźmy sobie kolejnego w takim razie mechanika. Aczkolwiek za bardzo tych samochodów nie rozpierdzielam, nie? Więc, więc źle nie jest. O Boże, co oni drodzy w ogóle wszyscy, wow. No, natomiast na takiego za osiem tysięcy w sumie nas będzie stać. No i zobaczmy, co tutaj. osiem, osiem tysięcy i osiem tysięcy czterysta, tak? Team rating dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy. A następny jest za dwanaście. Weźmy takiego za osiem tysięcy czterysta w takim razie. Schroeder, Matkowicz, Campbell. Są jacyś Polacy? Nie ma żadnych po-, Polaków. Nakamura, Medina, Jelinek. O, ten może być. On jest, on jest na pewno jakimś Słowianinem. Może być jakimś Czechem albo kimś takim. A, moglibyśmy go wziąć. Nie wiem, czy to bardzo się pozmienia. Czekajcie. Tak patrzę wizualnie, jak to się będzie zmieniać. Ciężko generalnie trzeba by patrzeć na te wszystkie staty, ale mam wrażenie... A nie, ci, ci akurat nie są aż tak bardzo... Ten, ten chyba jest dobry w miarę. Leroy Jenkins. Dobra, weźmy jego. Ciężko tutaj, wiecie, musiałbym naprawdę skupić się na tym, jak to... <laughs> Full house. A właśnie, musimy jeszcze dwóch i będziemy mieli full house, tak? Ale Jezus, odblokować tego na ostatni slot to będzie masakra. Uh, ale okej, nie jest źle.
Ten ma jeszcze dwadzieścia trzy, w dwadzieścia trzy przejazdy, ten czterdzieści, także spoko. Także spoko, także spoko. Aha, i to sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt to są jakieś tam ich ratingi, ich skille ogólne pokazane, tak? I oczywiście nasz szef zespołu ma czterdziesty czwarty i czterdziesty ósmy na jakimś socialu, ale co to daje? Nie mam pojęcia. <laughs> Pytanie, czy jego można wymienić? Nie można, ale patrzcie, jeszcze chwila i zdobędziemy jakiś tam drugi level i będziemy miał jakieś perki. Bo oni mówią, jedź szybciej, będzie taki boost, nitro i w ogóle. <laughs> Jednak nie, ale słuchajcie, fajnie, dzięki za oglądanie. Myślę, że tyle w tym odcinku, więcej nie ma co. W następnym oczywiście zrobimy następne i będziemy właściwie kończyć te mistrzostwa, więc fajnie. Na koniec właściwie możemy jeszcze zrobić, zobaczyć z ciekawostek, na przykład jakbyśmy chcieli, na przykład jak chcieliśmy tego Hill Climba, ile kosztują? trzysta tysięcy, ojej, to nas nie będzie stać, to nas nie będzie stać. Ale za to będzie na, na przykład na Rally Crossa stać, bo tutaj Mini mamy niedrogie, Opel jakiś jest, który jest niedrogi i... O Boże, to jest mega drogie, ale Mini i Opel są, więc coś tam sobie weźmiemy. A nie, jest więcej, Renault, Opel i Peugeot, no więc na, na Rally Crossa będziemy mogli kupić samochód, więc może właśnie zrobimy Rally Crossa w kolejny, za dwa odcinki, tak? No, także tyle w tym odcinku, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia, bye bye.